Czekamy na pierwszy gwizdek Tobiasza Welca w czerwonych strojach Zoria Ługańsk, w białych Legia Warszawa. Pięć meczów do tej pory w kwalifikacjach Ligi Europy, pięć zwycięstw. No gdyby nie ten mecz w Tiranie, zweryfikowany ostatecznie jako walkover, to Legia do tej pory gola nie straciła. U siebie jest konsekwentna. jeden zero z Botoszani, jeden zero z Kukeshi. No dziś taki wynik e, oczywiście Legię by e, satysfakcjonował, chociaż zawsze mamy nadzieję, że tych e, goli drużyna z Polski strzeli e, znacznie więcej. Zremisowali u siebie jeden do jednego, a później pojechali do Rotterdamu i choć przegrywali zero do trzech, to doprowadzili do korzystnego dla siebie wyniku trzy do trzech. Dopiero w końcówce stracili gola. Teraz uwaga, Michał Kucharczyk nie opanował piłki, a Mykyta Szewczenko wyszedł daleko, szkoda, bo to było bardzo dobre podanie. Lewa noga, tak jak Rusłan Malinowski, Duszan Kuciak. Dobrze piąstkuje piłkę bramkarz Legii. Jeszcze nie koniec akcji Zorii, Kamieniuka. Zostają zawodnicy Zorii w polu karnym, ale teraz pewnie złapie piłkę bramkarz warszawskiego zespołu i natychmiast daleko wybija w kierunku Nemanji Nikolicia. Powodowali przerwanie meczu. Furman nie, jednak Tomasz Brzyski, piłka do bramki. Prijović, gol! jeden zero! Ależ piękna bramka drużyny warszawskiej. No i chyba nikt nie dotknął tej piłki, więc można to trafienie zaliczyć Brzyskiemu. szesnasta minuta meczu. Legia Warszawa, Zorya Ługańsk jeden zero.
No bardzo dobre na pewno dośrodkowanie, strzelenie piłki w pole karne, ale kawał dobrej roboty. Wykonał Rzeźniczak, wykonał Jodłowiec i wykonał Prijović, którzy cały czas biegali w światło bramki. Bramkarz nie wiedział, co robić, czy wychodzi do dośrodkowania, czy też nie. Piłka uderzona.
Choć na razie Legia jest na najlepszej drodze do tego, by znaleźć się w fazie grupowej. Uwaga, Chomczenowski dośrodkowuje, Duszan Kuciak łapie piłkę, ale niebezpieczne są te dośrodkowania Zorii w pole karne. Na razie dość pewnie poczyna sobie Duszan Kuciak, ale trzeba zauważyć, że w tej sytuacji Petriak miał sporo miejsc. Widzieliśmy bramki zdobywane przez Rusłana Malinowskiego lewą nogą, dlatego trochę to dziwi, bo wygląda na to, że albo Chomczenowski, albo Albo Ljubenowicz, Chomczenowski. To jest niestety wyrównujący gol Zorii Ługańsk. trzydziesta dziewiąta minuta spotkania. Legia Zoria jeden jeden.
No szkoda na pewno tej sytuacji, szczególnie, że ten rzut wolny był no niepotrzebny przed, przed szesnastym metrem. Dobre uderzenie, tu trzeba pochwalić na pewno zawodnika z Ukrainy za wykonanie tego stałego fragmentu gry.
Prijović. Ładne rozegranie z Brzyskim, świetne teraz podanie Tomasza Brzyskiego. Michał Kucharczyk, szansa! Nikolić, Szewczenko.
E, Podniesiona chorągiewka arbitra na spalonym piłkarz Legii. A Guilherme blisko pola karnego. Guilherme szuka tam miejsca, by e, zejść na lewą nogę i kopnąć piłkę w stronę bramki. Guilherme! Piłka tuż obok e, bramki Mykity Szewczenko. Ale to jest właśnie to, taki element, którego Legii potrzeba w tym meczu. Strzały z dystansu.
A nie było tutaj możliwości zagrania na wolne pole, ponieważ Michał Kucharczyk nie zrobił takiego ruchu, aby tą piłkę dostać.
Teraz bardzo niebezpieczny znów strzał na bramkę Kuciaka, Żelko Ljubenowicz. Tymczasem Guilherme, uwaga, szansa Legii, Guilherme za mocno trochę do Prijowicza, ale to nie koniec akcji Legii. Jeszcze Aleksandar Prijowicz wycofuje do Kucharczyka, gol! Dwa do jednego, ależ znowu mamy taką kuriozalną bramkę w tym meczu. Ale ważne, że Guilherme był tam, gdzie trzeba. sześćdziesiąta druga minuta spotkania. Legia Warszawa, Zorya Ługańsk dwa jeden.
No to powinno uspokoić przede wszystkim teraz poczynania Legii. Rzeczywiście dużo przypadku, ale to nie ma w tej chwili żadnego znaczenia. Jutro, pojutrze, za tydzień nikt nie będzie o tym pamiętał. Najważniejszy tutaj jest wynik. Już wydawało się, że ta akcja pójdzie na, na stracony.
Tego piłkarza naprawdę obawialiśmy się bardzo mocno przed tym dwumeczem. Nie miał jeszcze okazji w tym spotkaniu, by z rzutu wolnego kopnąć piłkę lewą nogą, a potrafi to zrobić perfekcyjnie, dlatego teraz trzymajmy kciuki za Duszana Kuciaka. Uwaga, Rusłan Malinowski! Potężna bomba, jest dwa dwa.
No nieporozumienie. Lewczuk z Rzeźniczakiem wbiegli w, na linię bramkową. Trochę to przeszkodziło na pewno Kuciakowi w interwencji, chociaż zobaczymy w powtórce. Legia tak robiła wcześniej, to też jest taktyczne zagranie, aby piłkę wybić z linii. Natomiast tutaj mogło to zasłonić i trochę zdezorientować Kuciaka.
Kamieniuka, uwaga teraz Petriak, niebezpiecznie Petriak, młodzieżowy reprezentant Ukrainy, wprost w ręce Duszana Kuciaka.
No niebezpieczny jest ten zawodnik, mały, krępy, taki, który, któremu piłka nie przeszkadza.
Do przodu zagrana piłka w kierunku Guilherme, Guilherme i Kamieniuka, Guilherme, uwaga, Dominik Furman, szarża Legii, Furman, jest czterech piłkarzy, Furman, uwaga, okazja i, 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 i rzut karny! Może przypieczętować awans Legii do fazy grupowej Ligi Europy. Andrzej Duda i Mykyta Szewczenko, czy będzie trzy dwa? Duda, gol, Legia trzy, Zorya dwa.
Tak jest, pięknie panowie. Dwie drużyny mamy w Lidze Europejskiej, to jest najważniejsze.
Andrzej Duda pieczętuje, proszę Państwa, zwycięstwo w tym jakże trudnym meczu, w meczu, w którym Legia miała godnego siebie rywala, bo Zorii Ługańsk należą się dzisiaj wielkie słowa uznania, ale najważniejszy jest cel, najważniejsze jest zwycięstwo, najważniejsze jest to, że w fazie grupowej Ligi Europy sezonu dwa tysiące piętnaście dwa tysiące szesnaście zobaczymy dwa polskie zespoły.